Głos przeciw. Pan.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, chciałem złożyć głos przeciw do tych wniosków, które były zgłoszone, dotyczące odroczenia rozpatrywania pierwszego czytania projektu ustawy medialnej, tak zwanej ustawy medialnej. Szanowni Państwo, kwestia mediów publicznych, które powinny być mediami obiektywnymi, a nie mediami, które są stroną zaangażowaną bardzo mocno w spór polityczny w Polsce, to nie sprawa, to jest, Wysoka Izbo, sprawa pierwszorzędna dla polskiej demokracji. Nie ma dobrze funkcjonującej demokracji bez dobrze funkcjonujących obiektywnych mediów publicznych. I ja rozumiem, że opozycji zależy dzisiaj, żeby odwlec te zmiany, niezbędne zmiany w mediach publicznych, bo chociażby jeszcze przez 2 tygodnie chce mieć tubę, gdzie będzie w sposób nieuzasadniony wywoływać negatywne społeczne emocje, negatywne, niczym nieuzasadnione społeczne emocje, budzić strach wśród obywateli, nieuzasadniony strach. Szanowni Państwo, te media publiczne, które powinny być mediami obiektywnymi, to są media, gdzie lider jednej z partii opozycyjnych, mówię o panu przewodniczącym Petru, w ciągu ostatniego miesiąca przez 6 godzin występował w tych mediach, a prezydent Rzeczypospolitej, który w tym czasie był główną postacią wielu ważnych wydarzeń w naszym kraju, mógł w tych mediach być zaprezentowany tylko przez 14 minut. To są obiektywne, to są te państwa zdaniem obiektywne media publiczne. Te media publiczne wymagają pilnego uzdrowienia i pilnego doprowadzenia do sytuacji, kiedy będą mediami, które służą obywatelom, a nie służą tylko i wyłącznie interesom jednej lub dwóch partii opozycyjnych i służą temu, żeby siać w Polsce zamęt. Dlatego, panie marszałku, zwracam się z prośbą, żeby te wnioski przegłosować, odrzucić i przejść natychmiast do procedowania w sprawie tej ustawy.
Dziękuję panu posłowi.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.